Finał Mistrzostw Świata to najważniejszy mecz League of Legends w roku. Zwycięska drużyna będzie symbolizować dany sezon i na zawsze zostanie zapamiętana w kronice e-sportu. Jeśli szukacie wyrównanego poziomu i zaciętej walki po obu stronach, to niestety trafiliście w złe miejsce, bo w finale Worldsów tego nie dostajemy. Czy jest to największa klątwa League of Legends? Największy esport, wspaniałe chwile przez cały rok. Ale finał Mistrzostw Świata po prostu nie dostarczy emocji. Zobaczcie, jak wiele było finalnych serii kibicowskim rozczarowaniem. Tyle stompów trzy do zera, gdzie przegrana drużyna jakby nie zjawiła się w ogóle na boisku. Tyle jednostronnych serii trzy do jednego. Za nami dziewięć finałów Worldsów w wydaniu Best of Five i tylko raz zobaczyliśmy pięciomapówkę. Lecz nawet wtedy, w dwa tysiące szesnastym roku, na trzeciej mapie S K T mogło skończyć wszystko trzy do zera, a zaczęło się wygłupiać. Możemy wspominać lepiej lub gorzej niektóre finały, ale prawda jest okrutna. Nigdy nie otrzymaliśmy wyśmienitego zwieńczenia roku w League of Legends. Nigdy to nie były chwile monumentalne, które dorównałyby oczekiwaniom, jakie możemy sobie rościć wobec najważniejszej serii sezonu. Tak często najlepsze spotkania Worldsów rozgrywane były wcześniej, w ćwierćfinałach, w półfinałach. To tam późniejsi triumfatorzy byli zmuszani do wysiłku, bo później, po finałach, które tak często okazywały się zwykłą formalnością, nie wyglądali na zmęczonych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podczas Mistrzostw Świata w Reykjaviku, sytuacja rozwija się podobnie. Bądźmy uczciwi, Damwon Kia wygląda jak najlepsza drużyna w turnieju i właśnie wygrali niezwykle zacięty półfinał przeciwko T jeden. Niektórzy nazwali tę serię przedwczesnym finałem i kto wie, możliwe, że będą mieli rację. Damwon wszakże prezentuje się fenomenalnie od początków swojego istnienia w League of Legends. Podliczmy, jakie mają osiągnięcia za sobą od kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku dołączyli do L C K. W Korei rozegrali sześć splitów, nigdy nie uplasowali się poniżej top cztery, trzy ostatnie wygrali. Finaliści M S I dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W debiutanckim roku zaszli do ćwierćfinałów Worldsów, następnie zaś turniej cały wygrali, dzisiaj podchodzą do finału jako obrońcy tytułu. Damwon jest ekipą niezrównaną. Podobnie jak rok temu, świetnie opanowali metę na Mistrzostwach Świata i po kolei rozjeżdżają przeciwników. Ponowna wygrana Mistrzostw Świata przez Damwon Kia będzie piękną historią. Z drugiej strony mamy mistrzów L P L, Edward Gaming. Przed turniejem należeli do faworytów i właściwie, jakby nie spojrzeć, dotarli do finału. Wymęczyli się w serii na trzecią drużynę L C K, Gen G, uplasowali się w grupie poniżej drugiej drużyny L C K, T jeden. Teraz mają się zmierzyć na najlepszą drużynę, jaką w tym roku wystawiło L C K. Zresztą Chiny nigdy nie wygrały z Koreą w finale Worldsów. Czy w tym roku miałoby być inaczej? Wyobraźmy sobie to przez moment. To może być trzy dwa dla Edward Gaming, gdzie zobaczymy szalone zwroty akcji. To może być trzy zero, gdzie doświadczymy kolapsu Damwon. Nie jest istotne, jak to się wydarzy. Po prostu wyobraźmy sobie przez moment zwycięstwo Edward Gaming. Po pierwsze, nie jest to absurdalna sugestia. E D G przystępuje do turnieju po bardzo udanym roku. Zmiana na topie wyszła na plus, a nowy A D Carry Viper stał się gwiazdą całego L P L.
Ich teamfightowanie jest na najwyższym poziomie i wyśmienite granie dookoła celów na mapie dało im mistrzostwo letniego L P L. Co więcej, pomyślmy, ile taka wygrana znaczyłaby dla zawodników Edward Gaming, ile dla L P L, ile dla świata League of Legends. Żaden zawodnik w historii L P L nie czekał tak długo jak Flandre na udział w Mistrzostwach Świata. dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt. Tyle dni kariery, aby wreszcie zagrać na upragnionych Worldsach. To blisko siedem lat. Wyobraźcie sobie, ile to znaczy w młodym życiu. siedem lat wytrwale pracować na taki cel. Ile trzeba samodyscypliny, ile trzeba siły woli. Dzisiaj zagra w finale. Ile lojalności i wiary w lepszą przyszłość musiał wykazać Meiko, niezłomnie w barwach E D G od sześciu lat. Od pięciu lat ich midlaner Scout. Ileż to trudnych lat za tymi trzema zawodnikami. To nie historia Damwon, gdzie za jednym sukcesem czekał drugi. Historia graczy Edward Gaming to wiele dotkliwych porażek i przeciętne wyniki, ale też ciągła wiara, że będzie lepiej, że są zdolni sięgnąć po więcej, że są w stanie być najlepszymi na świecie. Dziś ta lojalność i wiara mogą zostać nagrodzone. W meczu na Damwon nie mają nic do stracenia i tylko jedna wygrana best of five dzieli ich od spełnienia marzeń. Czy są w stanie to zrobić? Czy Edward Gaming mogłoby pokonać Damwon? Wyniki turnieju mówią nie, aktualna forma mówi nie, analiza meczu stanowi, że nie, historia mówi nie. Ale przez moment wyobraźmy sobie, że to może się wydarzyć.